Wiesz, to jest tylko tak w fazie projektu przyłożone. Nawet nie jest do końca sklejone. Tutaj jeszcze ubabrane tam od kleju butylowego, tam na dole czarne, ale no jakoś to musiałem przymocować, tak żeby się trzymało. Chociaż tak do tego, na potrzeby tego filmiku. Więc tak jak widzisz, te ringi są w takim białym kloszu. Fajnie wygląda, jak jest czarne wnętrze całe, bo to się wtedy mamy taki mocny kontrast, to się fajnie kontrastuje białe i czarne. W takiej srebrnej kompozycji nie jest to tak bardzo widoczne, ale przynajmniej zachowane w oryginale. I teraz świeci tak, mamy bardzo właściwie mocne białe światło. Po włączeniu, o poczekaj, opa. Po włączeniu kierunkowskazu te białe światło gaśnie, zaczyna nam mrugać w kolorze pomarańczowym. Kierunkowskaz gaśnie, zapala się z powrotem białe.